Nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będziemy analizować kolejną grę, tym razem z rundy trzeciej, gdzie pomiędzy sobą zagrali Bartosz oraz Mateusz, gdzie Bartosz grając czarnymi wygrywa pod rezygnację. Jest to gra z grupy H w sezonie 29 w internetowej lidze Go. Zatem przejdziemy do samej gry. Jak widać z wykresu, to gra była dosyć wyrównana do pewnego momentu. Ten moment akurat był wynikiem decyzji białego. Biały podjął decyzję, która skutkowała zbyt dużym oddaniem kamieni, no, żeby kontynuować grę dalej, ale niestety to było za duża strata i nadrobić tą stratę było bardzo ciężko. Także dojdziemy do tego momentu, spróbujemy go przeanalizować, a jak zwykle zacznijmy od samego początku. Tutaj jak widzimy, czarny zagrał dosyć niestandardowo, to znaczy nie podchodząc, czy tam nie rozwijając swój narożnik, grając na stronie. Oczywiście to jest możliwy ruch, jest nieco stratny według AI, ale jak najbardziej można grać, jest dosyć grywalny. Tutaj widzimy Joseki, które <clears throat> nie wiem, czy warto było aż tak rozgrywać. Można oczywiście było N16 zagrać, można byłoby P14 zagrać. Nie wiem, można tutaj też rozegrać za białego i też przeżyć. Biały zdecydował zagrać tak. Ok, można tak grać, dalej Atari, rozwijamy ten kształt w następujący sposób. Może tutaj za czarnego warto było zagrać tak. Tutaj nie jestem pewien, czy potrzebuję tego podwójnego Hane, tym bardziej, że ta wymiana no, dosyć ciekawa jest za białego. To znaczy czarny niby zabrał więcej, ale ma problem w tym miejscu i który tak naprawdę biały może wykorzystać. Nie wiem, czy natychmiast nie może zagrać tutaj, bo wypadałoby odpowiedzieć później tak, no. Nie wiem, czy ja by nie chciałbym po prostu tak zagrać. Ani tutaj nie wzmacniamy, ani tutaj nie dajemy dodatkowego kamienia, który może biały wykorzystać. Także moim zdaniem ta wymiana nieco bardziej za białych. Następnie, no dosyć oczekiwanie, zbudowaliśmy wpływ, zaczęliśmy atakować. Trzeba skoczyć, może trochę daleko, ale widzę, że czarny potraktował te kamienie dosyć lekko. I następnie starał się budować kształt, co jest fajne. Może tutaj warto tak było zagrać, żeby trochę bliżej tego kamienia być, bo tak jakby zapominamy o nim. Tak, tutaj jest super dobry kształt, ale ten kamień wciąż można coś tam powiedzmy z nim nawet zrobić, nawet powiedzmy taka kejma, czy nawet taki ruch by mógłby coś zmienić w tej sytuacji. No okej, wybraliśmy ten ruch. Za czarnych Trudno by mi powiedzieć, czy to jest dobry ruch, czy zły. Ja by osobiście wybrałbym najprostszy, to znaczy pozostawiałem jeszcze pole do ataku tej grupy, no ale też wzmacniałem siebie na tyle, na ile to potrzeba, żeby ten atak wykonać, bo teraz trochę mam obawę odnośnie tego ruchu, to znaczy zbyt ta sytuacja wygląda ciekawie. Tak zagrał biały w grze i wydaje mi się dosyć komfortowo biały siebie czuł. To znaczy można było tak zagrać jak tutaj w grze, ale osobiście ja by wymieniłbym jeszcze ten ruch, bo tutaj pytania, jeżeli czarny zagra tak, no to aż się prosi zagrać tu, tak? Jeżeli tak, to no to cięcie i zaczynamy walkę. Nie wiem, no, nie wiem, kto wygra tą walkę. Szczerze tak patrząc, może nawet tutaj czarny i przeżyje, a na pewno to będzie walka bardziej komfortowa za białych. No bo to białe atakują. Także moim zdaniem tutaj jedynką można byłoby wymienić. Jeżeli by czarny zagrał tak, no to zostawmy to na przyszłość, tak? Fajny ruch i wtedy zagrajmy tu. Także nieco zamieniłbym miejscami te ruchy, bo teraz no, na pewno nam odpowiedzą tu. Także tak trochę bez sensu wymiana. A ta wymiana tutaj byłaby dosyć ciekawa, tak? Pod wieloma względami wydaje mi się, że zgodzicie się ze mną. No ale okej, nie zauważyliśmy, czy tam zła kolejność. Może tutaj warto jednak tak. Nie wiem, czego się boimy. Atari? Nie wiem, Atari. Tutaj też, no, nie widzę problemu. Także może przygotowujemy się na tutaj cięcie, ale to cięcie wydaje mi się, tak działa. Może przez to, że ono i tak działa, to ja by zagrałem od razu tutaj. Aż się prosi. Tak trochę nie zwróciłem uwagi. Tu. Tu. A nie, okej, no to tutaj musiałbym cofnąć, no ale tak w takim razie, nie tak. Tak jest lepiej, trochę więcej punktów. No jak czarny cofnie, no to my zabieramy ten kamień. Także no na pewno nie w taki sposób. Trochę za mało, tak? I tutaj warto było zagrać to. To jest kluczowy ruch. Czemu gramy tu? Może trochę rozumiem, żeby stabilizować te kamienie, jednak to jest powstała moc, tak? Ale czarne zagrają tu. I zacznie się bardzo, bardzo ciężki atak dla teraz białego. Może nie ten, może ten, żeby tutaj jakieś, powiedzmy, tutaj jeszcze cięcie były. Białe tu. Można oczywiście tutaj jakoś pozabierać, ale po co teraz? Nie wiem, czy po prostu nie skoczyć. No ciężka gra, bardzo ciężka. Także ja by w taki sposób nie zostawiałbym tą grupę. To znaczy tutaj można walczyć, tak? Tutaj nawet jakieś przykładowe Rozegrania nam pokazuje KTGO, ale moim zdaniem nawet jeżeli dojdzie do takiego ruchu, no to też poradzimy, on nie jest jakiś tam ciężki, tak, ten ruch. Także jeżeli patrzeć na sytuację, nie wiem, czy ja by nawet tutaj nie zagrałem, tak? I lekko nie potraktowałem. To słaba grupa, to słaba grupa, tnimy, atakujemy, czemu nie? Także moim zdaniem to byłoby nieco bezpieczniejsze, niż to. Och, zabolało prawdopodobnie białemu po tym cięciu. No niestety, niestety, ale wybraliśmy sami to, tak? I tutaj oczywiście ta rozgrywka byłaby, no, jest sensowna. Następny białej tu, no musimy wydłużyć się. Tutaj zastanawiałem się, to znaczy ja myślałem tak zagrać. Wydaje mi się, że możemy. Żeby troszeczkę, no ten kształt nie był aż tak dobry. No okej. Nie wiem, tu może i warto cofnąć, żeby patrzeć też z perspektywy tego, że możemy tu zagrać. I no jest dosyć tak blisko do, może nie do zabicia, ale na pewno do center ruchów i zmuszając czarnego do życia, także może warto tak? Nie wiem, ten zbyt płytki taki ruch, także zagram tu, no trzeba jakoś wycofywać się tu i grając tu tak nie słabość od słabej grupy, ciężko. Ja by stabilizowałbym tą konstrukcję, a później zaczynałbym walczyć. Rozumiem, że tutaj prawie życie jest, ale no troszeczkę bardziej bezpiecznie. Tutaj czarny tak podarował to życie, ja by powiedziałbym, bardzo podarował. No na pewno nie tak. Na pewno nie tak, na pewno trzeba ciąć, ciąć, no cokolwiek robić, no na pewno nie tak. Na pewno nie kontynuować w taki sposób jak tutaj, to znaczy grając tu. No na pewno, bo no tutaj prosi się ciąć w taki sposób. Może tutaj zagrać. Nie wiem, jak już nie chcemy, no to chociażby w innym miejscu, nie wiem, tu, tu. Ale no nie tak, to jest za mało. To dobudowaliśmy tutaj może kolejne 12 punktów, ale białe mają ruch gdziekolwiek. I to jest dużo. To jest bardzo dużo i niestety białe mogą to fajnie wykorzystać. Nie wiem, nawet tutaj zagrać. Czy tam, nie wiem, zabrać olbrzymi narożnik. Tego nie mieli, teraz mają za darmo. Także moim zdaniem tutaj no daliśmy wolę. Może białe nie wykorzystali tę wolę, bo zagrali tylko to. Może nie największy ruch, ok. Ja by jeszcze przed tym może ruchem zagrałbym tu jakiś sentę. Nie wiem, no może nawet ten, czy tam ten. Trochę za mało, za mało. Trochę za mało celujemy z tym ruchem. No i tutaj ciekawa odpowiedź.
Ciężko mi powiedzieć. Bo ja tu zazwyczaj w takich sytuacjach, kiedy jest tutaj kamień, można już grać tak. Fajny ruch. Także dosyć ciekawy pod względem scenty i zabrania tego dużego narożnika. Może warto, nie wiem, tu zagrać, jak już patrzymy. Tutaj jest ciekawa sytuacja, może warto sprawdzić, chociażby będziemy wiedzieć, co tam będzie dalej. Nie wiem, jak tak cofnie czarny, to tu, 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 tu. I jeszcze może to uruchomić, a także czarny tu. My możemy dalej ciąć. No, można byłoby skupić się na tej grupie. Ciekawa byłaby walka, tak? Gdyby czarny, nie wiem, zagrał tu, no bo trzeba. Fajnie, fajnie jednak mieć ten teren, ale wtedy tu, no to może sypnąć. Także moim zdaniem trzeba zwracać uwagę troszeczkę na większe pola. No ale tutaj fajnie, fajnie biały wyczuł kształt. Nie wiem, czy aż tak daleko potrzebujemy. No też fajny ruch, mi się podoba. Bo mi się wydaje, że po prostu ten wystarczy, tak? Albo nie wiem, tutaj zagrać, zepsuć. No bo teraz możemy, bo w żaden sposób już nie wykorzystamy. Nie wiem. To też jest ok. Żeby i to poatakować, i to, tak, rozciąć. Może ulepszmy kształt. Tu. Nie wiem, czy niedaleko, bo tu no, taki jest. No, może być ciężko. No, podoba się mi kształt, ale może być ciężko. No okej. Cofniemy się. Czarny tu. My próbujemy zamykać. Próbujemy zamykać. Trochę nam te dziury teraz będą przeszkadzać. Na pewno tutaj. Mi się wydaje, że za ostro polecieliśmy tutaj. Na pewno można od tej strony zagrać. To pierwsze. Trochę za ostro tu idziemy. Może warto tutaj połączyć. Niech czarny sobie zagra jakieś, nie wiem, jakiekolwiek wymiany. My będziemy mieć spokój. To znaczy zagrają tu. Tu. Że tu można jeszcze i tak zagrać. Może warto w tą stronę. Też można i tu.
No i walczyć, tak? I mi się wydaje, trochę za ostro polecieliśmy. To znaczy, patrząc na tą sytuację tutaj, ja chciałem skomentować ten ruch. Ale wydaje mi się, że tutaj cofnąć i lepiej jednak skupić uwagę tutaj na tej walce, tak? Ona nie jest aż tak potrzebna. My nie musimy zabić, żeby wygrać, tak? Możemy grać dalej, wszystko jest w porządku. Jeżeli popatrzysz na punkty, no to raczej nam wystarczy. Jeżeli zagramy wszystko dobrze i wykorzystamy te problemy czarnego tutaj, tutaj, tutaj jeszcze mogą jakieś powstać, tutaj jest niedograna rzecz, tutaj jest niedograny ruch. Jest szansa, że coś nam się uda. I wydaje mi się, że ja by teraz wybierałbym raczej białego, czym czarnego, bo biały ma mniej problemów. Także mi się wydaje, że tutaj zbyt ostro polecieliśmy. Dlaczego zechcieliśmy zabić mimo wszystko, tak? To może tak. Może lepszy trochę kształt. Troszeczkę szybciej łapać przeciwnika. Mi brakuje jakiejś, nie wiem, podpory, trochę brakuje tutaj ruchu, tak? I niestety może warto by było po prostu skupić się na punktach, skupić się na problemach. Tu, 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 tu. No byłoby ciężko czarnemu zdobyć punkty, my mamy dużo center ruchu. A tutaj chciałem skomentować, no, brzydki kształt, tak? Bardzo brzydki kształt, który no sypnął. Niestety może warto by było najpierw dać Atari. Niech czarny wydłuży się, my się wydłużymy. Jak czarny się wydłuży tu, no to my też możemy się wydłużyć. No i tutaj ciekawa sytuacja powstaje, tak? Albo czarny tu, albo czarny tu. A my coś złapiemy. Jeżeli czarny zagra tak, no oczywiście, sentem możemy zagrać, super, ale... Dobrze liczę? Tak, możemy zagrać tak na przykład. Jeżeli zagramy tu, no to możemy ciąć. Trochę ciężka walka, ale zobaczcie, jeżeli czarny zagra tu, no to my gramy tak. I teraz ten kamień jest taki, wiszący, tak? I teraz możemy tu zagrać. Ciężka będzie walka, ale czemu nie? Tu, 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 połączymy się i koniec gry. No i teraz możemy tak. Jeżeli tu, no to gramy tu. Tak, od razu? Czy nie? Może warto tu zagrać. Niech czarny jeszcze zagra tu. No pytanie, czy musimy, czy nie? Nie musimy. Jak my zagramy tu, jak czarny tu, no to zbijemy, tak? Jak czarny w taki sposób, no to my zbijemy ten, tak? No nie musimy wymienić. Ok, to zagrajmy tak.
Można było. Ciężka walka, ale no nie robimy tak brzydkich kształtów. Tak samo tu. Tak, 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 tak. Okej. O, może. Okej, czarny zagra tu. No ale walczmy dalej. Możemy tutaj wymyślać jakieś ruchy. Nie wiem, to, to i to. Świetna kombinacja. Ale no nie oddawajmy, to jest za dużo. I ta decyzja oddania naprawdę całej strony po lewo, całej, calutkiej strony i postawienia wszystkiego na jedną kombinację, tylko pytanie którą, że uratujemy ten kamień? Trochę ciężko będzie uratować ten kamień, a niestety to jest za dużo, za dużo strata. I może warto by było podejść do tego przypadku tak, że nic złego tutaj nie jest. Raczej dobra pozycja, trochę my mamy teren, trochę nasz przeciwnik. Jeżeli tak ostro chcemy zabijać, warto by było to wzmocnić, bo jak mówię, nawet takie ruchy będą nam ciężkie, tak, do odpowiedzi. I może warto było przed takim ruchem zagrać tu, zagrać tu, wzmocnić się jakkolwiek, nawet jak przyżyj. Okej, to już jest dobra podpora. Może nie idealne ruchy ja zagrałem, ale mniejsza z tym. Jakaś, powiedzmy, jakiś wpływ jest. No i dalej patrzeć w tym kierunku, a może uda się jakoś przycisnąć teraz czarnego i coś tam zrobić. No niestety tutaj jest taki ciężkie ruchy, które trzeba będzie policzyć, ale może w tym kierunku. Trochę za ostro, trochę za ostro. No i niestety ta ostrość, no to jest za dużo oddania i teraz jak grać tą grę dalej? No niestety, ale no nie mamy ruchów już takich, które wszystko stawią, powiedzmy ostatnia szansa i tak dalej. Nie ma takich ruchów. Niestety próbujemy coś tu zrobić, coś powiedzmy znaleźć te takie punkty ciężkie dla naszego przeciwnika. No ale niestety czym dalej gramy, tym więcej tracimy, tym więcej oddajemy, tym więcej problemów. I dochodzimy do przypadku, gdzie musimy podać na pewno. Także tutaj trzeba było zastanowić się, czy warto było to wszystko grać. Może warto było z tego wycofać. Trochę za ciężka konstrukcja, za słaba pozycja tutaj, żeby aż tak mocno przycisnąć naszego przeciwnika i zdobyć jakąś przewagę, zdobyć jakieś, powiedzmy, lepsze kształty i później cofnąć się do tego. Nie jest tak źle. Nie musimy wszystko naraz zabrać, też nie musimy wszystkiego zabić. Musimy wygrać, a wygrać możemy i pół punkta. Także takie byłyby moje komentarze do tej gry. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem wszystkie takie nurtujące pytania. Jeżeli nie, no to proszę ich zadać w komentarzach. Ja z chęcią wam odpowiem. No i jak zwykle na zakończenie zaproszę Was do oglądania kolejnych review.